Cześć, ja jestem Damian i możecie mnie kojarzyć z kanału PLKD. Dzisiaj witam was na kanale New Balance. Wraz przy współpracy właśnie z tą firmą przygotowałem dla was serię niesamowitych filmów z Lechią Gdańsk, której właśnie partnerem jest New Balance. Już dzisiaj rozegram mecz FIFA 17 właśnie z jednym piłkarzem tego klubu, a jest nim... Tak jest, moim rywalem będzie Lukas Haraslin i wiecie co? Nie przedłużam, przenieśmy się na stadion, przenieśmy się do gry.
W Hiszpanii.
Skład zmieniasz coś, czy...
Nie, to czekaj. Tylko tak, <laughs> tylko Ronaldo na szpicy.
Ronaldo na... Czekaj. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem tam rezerwowy.
Oj, głęboko, głęboko.
Dobra, na ławkę chociaż damy tutaj za Pawłowskiego.
On kontuzjowany.
No. Ładnie, ładnie. Dobrze. No.
Kończ to!
Co tam już zmieniasz?
Gra.
Nie, no jeszcze nawet z połowy swojej nie wyszedłem. Chwila, już się ktoś urwał. Z Barceloną było 2-2, z Juventusem trochę gorzej, ale...
No, kokot.
No nie, no bez przesady.
Nie, no idź jeszcze.
Ja.
Ronaldo.
Kokot musisz, no.
Savić jeszcze.
Napnij strunę.
Nie.
Dawaj, na Ronaldo, idź.
Mam dobrych obrońców. Chyba. Czekaj. Gdzie jest największy? Dobrze, Janicki.
Faul!
Jaki faul? To jest Jakub Wawrzyniak.
Karny! Panie sędzio! Nie śpimy.
Nie obraził.
Idź, idź!
Ej, nie, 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 no. Co jest ten z dwójką taki jak...
To patrz, ale go strzela na to, co?
Co nie umiesz strzelić?
Patrz, no musi sam strzelić, to idź Ronaldo jeszcze, no.
Tak w drugą stronę mogłeś tutaj. Savić miał ładnie.
A, Bania Słowi na prawo, nie? <laughs>
Mam nadzieję, że po tej termalice uda się 3 punkty zdobyć. Nie ma co gadać.
Okaże się, no piłka, no co.
Ale Legia wtopiła i to ostro.
No właśnie, no nie ma wiesz. Nie ma co.
To jest ta polska liga.
Na Ajax się oszczędzali.
Polska liga, nie?
Wolski, no.
Ło. Ale strzelił bombę, co?
Lepiej niż ten twój Ronaldo.
No, jak jest?
O, to ładnie, ładnie. Benzema. Wow.
No kończ to, co ty jesteś Benzema?
Trzy już miałeś.
Ile szansy potrzebujesz?
Znów ten Ronaldo, no. Dobra, myśl...
A to faul, sędzio, sędzia.
Nie przesadzajmy. Dobra, tak w drugiej połowie wpuszczę Jokera na napad.
I on nie jest napastnikiem, ten Joker.
Wiem, wiem, ale szybki jest i to w Fifie wystarczy.
A lewonożny, to uważaj.
W FIFA lewonożny jesteś?
No.
<laughs> Tak cię szanują?
Tak dobre mnie znają, wiesz?
Jak trener zobaczy, że Lechi nie wziąłeś, to...
Co? No, jest problem.
Aj, pajszą. Chwila. Wejdzie, wejdzie, wejdzie!
Brawo. Ale ten.
Jeszcze Chrapek, on już pada.
Ktoś tam. Bramkarz. Spalony.
Dajesz, Milusz.
Wow. A po co ty takie strzelasz?
Słucham?
Jak tak strzelasz?
Tutaj, tutaj.
No wiem, no ale patrz Ronaldo.
Jakie tam statystyk nie ukrywaj.
Nie jest tak źle, no. Posiadanie piłki, bo ty grasz umbrellę, wiesz?
Ładnie. Czekaj, wpuszczę.
Nie wpuszczaj mnie, bo w 60 będę skurcz.
No weź no. Jak? Przyspieszenie, no. Nawet nawet.
Ła.
Z czym się zgadzasz? Siła 65.
84 przyspieszenie.
Krycie zgadza się, długie podanie się zgadza.
A siła strzału, serio? 60?
Nie, to brak. To lewa noga.
Dobra.
Skoczność słabą masz, bo nieźle skaczesz, ale.
To jest twoja szansa.
No ale to... Idziesz dać bramkę.
Jest rożny, jest rożny.
Nie, to...
Uuu.
Eee.
Taktyczne takie?
Ronaldo. Patrz, Wania Milinkowic, ale wiek 20 już ma.
Zobaczmy to się... Ulala, ulala. Jezus.
No.
Krasić. Kurde no. Nie wierzę.
Chodź, z kontry coś może strzelimy. Ajaj. No.
Jak na Real to tak niezbyt dzisiaj.
No. No.
No masz znów tego Ronaldo, no zwabrzy...
Czemu nie zgrasz tego?
A bo mi trzymam, zagrywałem, no.
Janicki kontra Bale, no. Oj, James.
Ale poszedł.
Malocza. Sławek. Był raz, ale już wraca. Wraca i... Kto zdobywa gola?
Joker. A nie.
On jak wchodzi, to zawsze lepiej gra, to od początku nie może grać.
Nie no. Ładnie, ładnie. Dzięki.
No. Puściłem to, wiesz, bo wiedziałem, że może w końcu to strzelę.
To co, autobus mam zaparkować, czy...
Nie, przeciwko mnie? Przeciwko mnie możesz bez bramkarza grać.
Okej.
A pani tak nie strzelę. A idzie z bramkarzem.
Nie no.
To faul, no przecież...
Kiedy ostatni raz grałeś w 17?
Na oborze graliśmy.
O.
Z Rafałem. Bardzo dobre mecze rozgrywaliśmy.
To co się stało teraz?
Wczoraj grałeś pewnie.
Dekoncentracja.
Co?
Wczoraj w domu pewnie grałeś.
Nie, nie grałem. W domu nie włączyłem playa tak 5 miesięcy.
Nie, kara pyszna.
Janicki. Aj, aj, aj.
Czerwona musi być, malocia.
Nie no, ja myślę, że żółta max, no.
Janicki, żeby Janicki do domu.
Nie, nie, nie.
A ja tak nie strzelę karnego.
To pierwsza i nie ostatnia.
Ale tak, w takim momencie, Rafał, ale się ukryłeś.
Że tego nie strzelę. Że tego nie strzelę, no. Ale chyba tego nie strzelę, no.
Twoja okazja. <laughs> Dajesz, dajesz. Ja, nie!
90, patrz, mówię. 90.
No ta gra z kontry się opłaciła.
Brawo, Rafał.
Dobra, gramy na poważnie, gramy na poważnie. Choler, nie, nie, nie.
Nie strzelaj!
Oj, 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 oj.
Wiesz, co chciałem zrobić? Nie. Z pierwszy chciałem dać i on puścił piłkę sobie. Bale.
Tłumacz się, tłumacz.
Bale do domu.
Będę musiał czekać przez ciebie na dogrywkę.
Bale do domu. Sędzia.
Ale ty jesteś
Sędzia. To jest sędzią.
Zasłużony remis.
O, mogłeś wygrać.
Co, karne?
Jak chcesz, to możesz grać.
Dobrze ci poszło.
O, zobaczysz teraz.
Czekaj.
A, od razu pierwszy, no.
Lewa nóżka.
Wiedzia.
<laughs> No znów Ronaldo. O, dajesz wań. Flavio. Dobrze z karnych strzela. Zobaczmy.
To samo.
Za krótkie ręce, za krótkie ręce.
Da.
Znam tego na was.
No. Chrapek.
No mam chrapkę na bramkę. Lecimy.
Gruby przestrzeli. Weź.
Kurde no. Ale w lewo wychyliłem. Jak Boga kocham, w lewo strzelałem. Luka Modric. Czekaj, ja przegrywam. Nie. Nie, remis, remis, dobra.
Nie, remis teraz. Krasić.
Cinka.
Zobaczmy, czego się w Juventusie
No i daj, to musisz bronić na was.
Ale, podejście i...
Spokojnie. Na spokojnie, Geret.
Raz grałem, to miałem 15-16 karne, to... Zobaczmy. Ale coś z tym padem jest nie tak, bo ja w prawo celowałem, to...
Ajaj. Jak nie strzeli, koniec, a?
Tak, przegrasz.
Mhm. Cross.
Spokojnie.
Emocje.
Sehr gut, Toni.
Jawohl.
Sławek?
Też niemiecka szkoła.
Ja myślałem, że Sławek będzie najpierw do środka na...
Słaby mecz Ramosa. Jak się to skończy? On umie zdobyć.
Oj! Ta, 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 ta. Ajaj, Hajduk Split.
Aha, malocza.
Broni Keylor Navas.
Jest! Nie musiałeś specjalnie tego robić. No.
No wiesz, chciałem jeszcze przedłużyć troszkę.
Rafał.
O, a jest problem teraz.
No miał być tu dzisiaj, ale...
A jest problem teraz.
Marcelo. To się nie skończy, to się nie skończy. Kuba strzela coś tam karne, czy coś?
On na treningach.
Lewa noga. Pepe.
A, Pepe, koniec. Do widzenia. O, spokojnie, pewniaczek Pepe.
Pewniaczek.
Nam się czas kończy.
O, Wania!
O nie, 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 nie. To ja nie wiem, nie widziałem Wani w akcji.
No.
On siłowo.
Wiecie,
Dzięki za podpowiedź.
Znowu?
<laughs> Druga runda. Zawiódł mnie jeden obrońca, to drugi raz strzelasz.
Broń to.
Ładnie, ładnie. Ta lewa noga chodzi. No i na was.
Aha, ale to się tak nie liczy, wiesz, teraz to nowe prawidło jak jest.
Czemu?
Jak jest czerwona, to jeden musi jakby z Realu odejść, żeby było równo, tak, zarówno, wiesz.
No to z Fifą musisz porozmawiać.
Bo co, Kielona gdzie ma strzelić?
No, nie ma strzelić!
Zasady, zasady.
Co? Nie, no jest taka zasada.
Dzięki.
Dziękuję. Dobry mecz, zostawiam cię.
Zobaczymy, jak Rafał sobie poradzi, bo...
Czuję, że jesteś moralnym zwycięzcą tego spotkania.
Wow, było ciężko, ale dałem radę. Jeśli jesteście ciekaw, jak poradził sobie Rafał Janicki, ponieważ no, ktoś musiał bronić honoru Lechii, to zapraszam was tutaj, na mój kanał, gdzie czeka na was rewanż. Jednak już wkrótce, ponownie na kanale New Balance Polska czeka na was wyzwanie. Wyzwanie na boisku, również z Lechią Gdańsk. Mam nadzieję, że nie możecie się doczekać. Ja nie mogę. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć.